Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie taki trochę krótszy odcinek z, jak widzicie, z truskawek, ponieważ chciałam Wam tylko pokazać, jak one wyrosły, ponieważ 9 miesięcy temu zasadzałam te truskawki, a 4 miesiące temu je przesadzałam, więc jeśli ktoś nie widział tych odcinków, to oczywiście zostawiam link w opisie na dole. Jak widzicie, już teraz o wiele bardziej wyrosły od tamtego czasu przesadzania. Są o wiele ładniejsze, większe i ładniejsze. Mam nadzieję, że w ogóle coś z tego będzie, bo kolejny odcinek raczej już będzie z tego, jak albo mają kwiatuszki, albo już będą truskawki. Jak w ogóle coś wyrośnie. Jeśli nie wyrośnie, nagram wam odcinek, że po prostu no, na przykład zwiędły, albo po prostu pokażę wam, albo powiem. Chciałam wam właśnie tak poinformować, jak tam się trzymają u mnie te truskawki. Więc mam nadzieję, że chociaż mi wyrosną i jak urosną, to że będą dobre. Podlewam je, dbam o nie i tak dalej, więc no, mam nadzieję, że wyrosną. Na razie się dobrze trzymają. Jeśli ktoś nie oglądał tych odcinków, to zachęcam do obejrzenia jeszcze raz. Więc tak, o, tu mają już te na przykład mają takie dłuższe listki. Tu jeszcze mniejsze są, ale na pewno też wyrosną. Albo tu są już większe takie. No więc tak właśnie się one prezentują. Jeśli Wam się spodobał ten film, to zobaczcie łapkę, <laughs> dajcie łapkę w górę, chociaż był taki króciutki, ale wiadomo, jeśli ktoś nie subskrybował, to niech da subskrypcję. Jeśli ktoś może ma jakichś kolegów, przyjaciółki lub koleżanki, które może by chciało obejrzeć takie odcinki, to im udostępnijcie, więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do kolejnego odcinka lub live'ika. Pa, pa, kochani!